Dzień dobry, witam bardzo serdecznie lwy. Horoskop na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja jestem Wiktoria. Proszę o łapki w górę, o komentarze, jeżeli film Wam się spodoba lub też no, chodzi o to, czy, yy, czy z Wami rezonuje, krótko mówiąc, tak? Dobra. A dla lwów karty Lenormand. Proszę bardzo. Karta Księżyca. Bardzo dobra karta. W talii Lenormand mówi o tym, że dacie się zauważyć, jeśli aktor stoi na scenie, a w Księżyc mówi właśnie o tego typu zawodach również, czyli jesteście aktorem stojącym na scenie, wyobrażamy sobie, tak? To światło jest rzucone właśnie na Was. Być może ta lupka, tak? Tutaj mówi, że w końcu ktoś Was dostrzeże, coś zostanie dostrzeżone. Wy jako człowiek, Wasze uczucia, no, no w ogóle ogólnie nie tylko o uczucia chodzi, ale generalnie o osobę, bo to jest bardzo pozytywna karta. To jest karta również wyjaśniania. Na pewne sprawy zostanie rzucone światło. Obojętnie, czy to są Wasze sprawy zawodowe, zdrowotne, emocjonalne, domowe. Tu coś się zacznie wyjaśniać. I właśnie ta lupka też by o tym mówiła, że w końcu zostaną dostrzeżone pewne detale, które wyjaśnią całą sytuację. Karta Księżyc bardzo często również mówi o relacjach uczuciowych, o stanie zakochania, więc niewykluczone, że na drodze lwów czy samotnych, no czy tutaj tak będących w niesatysfakcjonujących związkach może stanąć ktoś, kto e, zauważy Was jako osobę. Przestaniecie być e, szarymi myszkami w cieniu, bo w końcu jesteście lwami, no to raczej pozycja myszki kłóci się trochę z godnością lwicy, prawda, lub lwa. Zatem, co będzie wyzwanie dla Was? Dziewiątka denarów, proszę bardzo. Wrzesień. Co będzie pomagać? Cesarz. O czym wiecie? Król denarów. Piątka buław. Siódemka kielichów. Szóstka mieczy. Dwójka buław. Królowa mieczy. Cesarzowa.
I dziewiątka kielichów jako rada. Słuchajcie, no i tak jak sobie, tak jak sobie, jak Wam powiedziałam, na podstawie tej karty Księżyca, tylko jednej tej karty, to powtórzę również i teraz. Wyzwaniem dla Was we wrześniu będzie dostrzeżenie nowej szansy dotyczącej albo przemieszczenia się, e, przeprowadzki, może być do innego domu, może być do innego działu, jeśli mówimy o firmach, bo mamy tutaj dwie karty mówiące o, o takim ruchu. I jeszcze na dokładkę e, tych opcji będzie kilka, albo tak, albo tak, albo śmak. E, jeżeli lwy miały takie poczucie takiego zdołowania, no właśnie takiego myszkowania, to o tym myszkowaniu mówiłam, nie? Nikt nie dostrzega lwa. Ciągle lwo, lwu ktoś coś obiecuje. Obiecywał. Jakieś tam wizje były przedstawiane, ale to nie było nic konkretnego. Natomiast teraz we wrześniu może na waszej drodze stanąć osoba w postaci cesarza, czyli osoba decyzyjna, która w jakimś, jakimś sposobem tak pokieruje sprawami, pomoże Wam pokierować sprawami, <clears throat> żeby ten progres, krok w życiu, okazja, żeby się zdarzyła i na podstawie tej okazji, żeby lew, lwica mógł zrobić krok w przód. Nawiązuję teraz do spraw finansowych, do spraw związanych z pracą, bo jakby te karty bardzo mi tutaj do tego pasują, aczkolwiek no, też zanalizuję je w kontekście spraw uczuciowych. Potrzebna Wam jest, drogie lwy, we wrześniu właśnie taka stabilizacja. Będziecie bardzo mocno myśleć o tym, skąd wziąć pieniądze na to czy o wamto, czy te pieniądze do Was przyjdą, czy nie, co zrobić, żeby przyszły. I jest tutaj pokazany taki element związany z, z, z wywalczeniem sobie tego, co Wam się słusznie należy. Bo tak jak mówię, do tej pory mogłyby być to różne tam, taka opcja, taka opcja, ale wszystko pozostawało w kwestii ja, ja marzę i śnię, albo obiecywał mi ktoś i nic z tego nie wychodziło. Natomiast wrzesień to już może być ten miesiąc, gdzie dojdzie do jakiejś konstruktywnej rozmowy. Podczas tej rozmowy możecie być, moi drodzy, oceniani.
Ta rozmowa no, może wywrzeć na Was takie, jakieś takie chłodne wrażenie, natomiast będzie to tylko wrażenie. Liczyć się będzie podczas tej rozmowy konkret. Tu już nie będzie, a może tam, a może tak, a może śmak, a może owak, a może obiecam, a nie dotrzymam obietnicy. Nie, tu już będzie kon- konkret. Królowa Mieczy jako osoba z Waszego otoczenia. To może być, no właśnie, taki ktoś bardzo asertywny, chłodny, zdystansowany, kto nie rzuca słów na wiatr. Jak Królowa Mieczy mówi, to znaczy, że takie postępowanie będzie wdrożone. I powiem Wam więcej. Dojdzie, w Waszej głowie pojawi się coś takiego, że wow, czy ja w końcu, jak ja to dobro dostanę, to ja się tym dobrem wtedy będę chciała, chciał dzielić z kim innym, bo ja, moje warunki bycia, życia yy, znacznie się ustabilizują, poprawią. W końcu po takim burzliwym okresie te sprawy zaczną się układać. No, nadzieja na układanie tych spraw, może jakiś początek, no to już mamy być może lipiec, sierpień, tak? Natomiast teraz to już jest ten faktyczny ruch w szóstce mieczy. Ten ruch związany właśnie, proszę bardzo, albo z przeprowadzką do innego domu, mieszkania, pracy, działu, wskoczenie na wyższy level, jeśli chodzi o zarobki. Tak jak pokazywał księżyc, w końcu lew zostanie dostrzeżony. Taka jest cesarzowa. I nie bójcie się tego, yy, że zostaniecie dostrzeżeni, dostrzeżone. Wam się to słusznie należy, tak? Właśnie ta rozmowa tutaj przeprowadzona z tą królową mieczy, to może być kobieta lub mężczyzna, obojętnie, tu chodzi o rodzaj człowieka, o charakter. To będzie profesjonalista, profesjonalna osoba. I ta osoba pozwoli Wam, jakby rozmowa i, i te działania pozwolą Wam poczuć się w końcu docenionym, poczuć się spełnionym, na właściwym miejscu i mieć takie poczucie, że w końcu te sprawy jakoś się dla Was pozytywnie układają. Dziewiątka kielichów to jest karta wszelakich możliwości. Zobaczcie, z siódemki kielichów mamy progres na dziewiątkę, czyli z siódemki, gdzie no tu ktoś obiecał, było jakieś możliwości, ale na zasadzie pobożnych życzeń, prawda? Czyli wymyślania sobie, może kreowania, bo niewykluczone, że lwy kreowały swoją nową rzeczywistość, tak? Tak jak księżyc, on jest bardzo kreatywny. On, cesarzowa z księżycem, no może akurat mieszam talię w tym momencie, ale mam taką chęć. To jest płodność.
Nie tylko fizyczna płodność, bo ktoś może być w ciąży, jakaś lwica, prawda? Ale taka płodność, jeśli chodzi o twórczość, jeśli chodzi o przedstawienie siebie samego, jeśli chodzi o działanie, jeśli chodzi o rozporządzanie swoimi możliwościami. Tutaj te możliwości w dziewiątce kielichów są jak najbardziej. Poza tym kielichy to jest stabilizacja emocjonalna. Co się dalej dzieje w kartach? Mamy cesarzową i cesarza. No przepiękna para. Zatem to, co mówiłam, że wrzesień może przynieść Wam em, możliwość utworzenia re-, jakiejś relacji. Tylko otwórzcie się na rozmowę. Powiedzcie, nie unikajcie spotkań, rozmów, wyjazdów. Jeśli będzie jakieś zaproszenie od kogoś, proszę to zaproszenie przyjąć. I to spotkanie, ta rozmowa rozszerzy zupełnie Wasze horyzonty i możliwości. Pojawią się różne propozycje, różne możliwości, różne opcje. Czy może to będzie osoba Wam emocjonalnie bliska, a ona będzie miała również wpływ na Wasze sprawy zawodowe. Też to jest możliwe. Co by nie było, karta Księżyc i karta Lubki mówi o tym, dostrzeżesz, albo Ty zostaniesz dostrzeżony, drogi lwie, albo Ty dostrzeżesz właśnie szansę dla siebie. Ta szansa zostanie wykorzystana przez Was i tego bardzo serdecznie życzę. Piątka buław. W piątkach dzieje się dużo. E, warunek, żeby tej pary, tego działania, tej energii piątkowej nie zmarnować. Żeby ją właściwie ukierunkować, tak? Żeby zwrócić uwagę na, na to, co się dookoła Was dzieje, prawda? Żeby nie być sfokusowanym na myszkowaniu, tak? I chowaniu się w mysię dziurkę, tylko żeby wyjść, dać się zauważyć, powiedzieć: ja, lew, lwica, jestem. I wtedy przyjdzie do Was to spełnienie, na które tak bardzo czekacie. To wszystko, moje drogie lwy. Mocno trzymam kciuki i do zobaczenia w październiku.